Nie każde drzewo posiada swojego ducha stróżującego. Niektóre giną ze względu na wiek, inne umierają od suszy lub powodzi, choroby i płomieni i z wielu innych naturalnych lub nienaturalnych przyczyn. Jednak niektóre drzewa mają swojego opiekuńczego ducha. Ciebie. Sama twoja obecność jest dla nich błogosławieństwem. Spraw, aby ono rosło i prosperowało, rozszerzało swe korzenie wzdłuż i wszerz, aż w końcu jego cień padnie ponad wszystkie drzewa i stanie się monumentem samo w sobie. W tym wyzwaniu staniesz się duchem swojego drzewa. Driada, duch drzewa, dusza drzewa, Bóg w drzewie, wiele jego jest nazw. Jednak zawsze postępuje według jednej określonej zasady. Nie możesz nigdy opuścić swego drzewa. Jeśli jedno zginie, drugie również. Zasięg drzewa jest ograniczony wymiarami jego korzeni, jego duch również. Staniesz się przedłużeniem drzewa, tak jak ono stanie się twoim. Duch pokieruje wzrostem drzewa, rozszerzając swe korzenie głęboko po cenne minerały i zbawienną wodę, rosnąc wysoko aż do nieba. Pamiętaj jednak, duch drzewa nigdy nie odpoczywa. Musi on chronić swoje drzewo przed wszystkim. Mrok przynosi ze sobą niebezpieczne pająki, zabójcze creepery, być może nawet inne duchy drzew. Nawet najmniejsza iskra może zamienić drzewo i jego ducha w popiół, a czasem nawet niebo zechce zakończyć ich żywot. Czy dasz sobie radę i podejmiesz wyzwanie?